Miałem ci powiedzieć. W bibliotece Odyna przeczytałem, do czego służy Gjallarhorn. Jeśli zadmie w niego Bóg, dźwięk rozejdzie się po światach i zestroi przestrzeń między nimi. Gdybyśmy zrobili to na przykład w świątyni Tyra, otworzylibyśmy naraz wszystkie wieże łączące światy.
To poważne zagrożenie. Ciekawe, dlaczego go nie zniszczył.
Pewne artefakty nie dają się zniszczyć.
Cóż, powinniśmy powiedzieć Frei.